Witam. Przedstawiam chińskie pedały RockBros, występujące pod wieloma innymi nazwami. W moim przypadku przybrały nazwę Scudgood. Można je kupić za około 15 dolarów. Platformy przychodzą przyzwoicie zapakowane w eleganckie pudełko, w środku którego znajdziemy zapasowe stalowe piny. Platformy możemy dostać w czterech różnych kolorach. Ich wymiary to 92 na 107 mm. Posiadają po 8 wymiennych stalowych pinów na stronę. Kręcą się na łożysku ślizgowym i maszynowym. Korpus wykonany jest z nylonu, a oś ze stali CR-MO, za co duży plus. Natomiast środek zabezpiecza dość twarda uszczelka średniej jakości, ale za tą cenę myślę, że jest ok. Pedały zamontujemy przy użyciu klucza płaskiego lub imbusowego, który również pomoże nam dobrać się do ich wnętrzności, żeby od czasu do czasu je przesmarować, co z pewnością pomoże w wydłużeniu ich działania. Cóż mogę rzec? Za tą cenę nic lepszego się nie kupi. Pedały póki co wytrzymują, a jak padną, po prostu kupię nowe. Dzięki za oglądanie i zapraszam do komentowania i subskrypcji, a jeśli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę. Cześć!